Zapraszam do krótkiej refleksji nad wersetem piętnastym a, czyli część pierwsza wersetu rozdziału pierwszego, czyli pierwszy rozdział, werset piętnasty a listu do Kolosan apostoła Pawła. Hos estin eikon tu theu tu aoratu. Hos, który, estin jest, trzecia osoba liczby pojedynczej singularis, czyli liczba pojedyncza, już powiedziałem to, eikon, obrazem, no w naszym języku kim czym, tak, narzędnik, ale to jest, to jest nominativus w języku greckim, czyli od tego pochodzi słowo ikona, czyli obraz. W kulturze bizantyjskiej, no oczywiście ikona znaczy coś więcej niż obraz, ale on jest obrazem tu theu, kogo czego, genetivus, Boga, tu aoratu. Też mamy genetivus niewidzialnego. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Hos estin eikon tu theu tu aoratu. Pytanie do was, o kim tutaj jest mowa? Powiększyłem troszeczkę, żebyście to lepiej widzieli. Ten werset tutaj. O kim tutaj jest mowa?